Siemanko, siemanko widzowie, w tym odcinku spróbuję złowić 30 okoni w 3 godziny. Jest 12:30, zaraz Wam pokażę, która jest godzina dokładnie, żeby Was nie oszukiwać. Zaczniemy od takiego twisterka na 5-gramowej główce, takiego przezroczystego, trochę białego. To chyba najlepsza przynęta jest, żeby zacząć okonie łowić. Chyba nie ma lepszej, skuteczniejszej na każdą porę roku przynęty jak twisterek. Chyba że się mylę, możecie pisać w komentarzach. Więc zaczynamy te wyzwanie. 30 okoni, czyli 10 okoni na godzinę muszę złowić. Zobaczymy, czy się uda. Zapraszam Was do oglądania. Jest 12:33, więc zajebiście. 34. Więc do 15:34 mamy czas. No widzowie, deszcz się rozpadał. Najgorzej. O nie, tego nie przewidywałem. Miał nie padać. Ajajaj. Dodatkowe utrudnienie. Siedzi, siedzi, ale jest. Jest, jest. Deszcz zaczął padać, od razu wziął. Mamy pierwszego okonka. Mamy go. Super widzowie. Oj, to taki bardzo możliwe, że wymiarowy. Mamy to, pierwszy okoń. Super. 12:42. Więc zajęło to 8 minut, żeby złowić okonia. To niedobry czas. Niedobry. Bo powinienem mieć 6 minut. Znaczy to wprawia się wyrobiłem. 6 minut na okonia jednego powinienem mieć. Się nie poddajemy, łowimy w deszcz. Jak zacznie większy padać, no to trudno się schowam, ale póki co w taki deszcz mogę łowić. Oj widzowie, ten deszcz w niczym nie pomaga. W niczym, w niczym. Zmienimy sobie teraz na taką przynętę z opadu. To jest z Libry, taka fluo. Zobaczymy, jak ryba zareaguje na taką przynętę. Bardzo mocna praca ogonka. Dobra, teraz zmieniłem w ogóle na killera, na obrotówkę z Mepsa Gila 2. No jak na to nie będzie chciał wziąć, to czyli okoń chyba jest dziś nieaktywny. Dobrze widzowie, na Mepsa też nie chciała ryba brać. Zobaczymy sobie na jigriga, czy może z dna coś się skusi, może ryba na dnie dzisiaj jest. Nie wiem, nie mam pojęcia. Może temu, bo woderów nie mam. Ale coś dziś ryba jest nieaktywna. Może ta zmiana pogody taka nagła. Nie wiem, jakiś czynnik musi być, ale może miejsce, zaraz zmienię miejsce. O, straciłem coś. Straciłem coś, zerwało mi się. Kurczę.
Straciłem przypon cały. Dobra widzowie, muszę zawiązać zestaw, a jest godzina 13. Muszę się śpieszyć, zmieniam miejsce, nakładam obrotówkę mepsika i szukam okonia. Dobrze widzowie, założyłem zestaw, już zmontowałem cały meps siedzi i dałem tu wsówkę taką zamiast agrafki. Odchudziłem trochę zestaw, idziemy dalej zobaczyć, co dalej uda się złowić jeszcze. Zajęło mi to trochę czasu. Ciężko na plecionce się wiąże węzły. Co to za miejsce w ogóle jest tu zejście? Jakieś? Jako takie jest. Dobra. Jest godzina... Oj, mało czasu mamy. Mało czasu zostało, mamy tylko jednego okonia. Widzowie, nic się nie dzieje na obrotówkę. Zmieniamy na białego twistera, tak jak wcześniej. Mam okonia. Nie, siedział, puścił. Ajajaj, widzowie. Miałem rybę. W takim dziwnym miejscu. Stoję sobie na skarpie. Tu są prawie powalone drzewa. Prawie. No cóż, jedno branie było, ale trzeba stąd uciekać. Dalej. Przy zawalonych drzewach też jest zajebiste miejsce. Przecież. Nie wiem, postaram się podrzucić tam. Trochę. Nie, nie ma co. Trzeba iść dalej. Mało czasu zostało. Zbyt mało. Czy ja stąd zarzucę? Nie bardzo. Ole ścieżka! W konia mnie zrobili. Nie przejdę tędy. No nie, muszę się cofać. Dobra, jestem. Kolejne miejsce. Ciekawe. Miałem coś. Mam okonia. Siedzi. Myślałem, że to zaczep, a to jednak okoń wziął. Fajnie. Mamy drugiego okonia. Po godzinie czasu, widzowie. Może zacznę brać. Jest godzina 13:41. Więc może w końcu coś się zacznie. Mamy takiego okonka. Taki piętnastak. I leci do wody. Próbujemy dalej. Drugi jest. Jeszcze 28. Oj, widzowie, chmury idą duże. Ciekawe, czy będzie padało. Ajajaj, pewnie będzie. Zaraz. Zmienimy sobie twistera na inny. Spróbujemy takiego różowego, fioletowego. Z perłowym.
O, już miałem branie. Mam branie już. Od razu tylko zarzuciłem. Zajebiście, widzowie. Trzeci okoń. Od razu. Od razu. Mamy trzeciego okonka. Za pierwszym rzutem. Nie zdążyłem nawet zwijać. Zajebiście. Jest trzeci. Lecimy po następnego, czwartego. Następny. Nie, no chyba... Ej, odpowiedni kolor wziąłem, jak tak. Zajebiście. Nie, no spadł, spadł, spadł. Spadł, widzowie, był czwarty. Był czwarty okoń. Kurczę. Jest następny. Tego wyjmę. Czwarty okonek, widzowie. Jest czwarty, zaczynamy gonić. Zaczynamy gonić, jest dobrze. Widzowie, lecimy po piątego okonka. Kaczko ty. Jeszcze prawie w nie trafiłem. Mam, mam. Widzowie, będzie piąty. Będzie piąty okonek. Zajebiście. Jest piąty. Następny. Jest. <laughs> Puścił. Jest. Siedzi. Siedzi. Siódmy to będzie? Chyba siódmy. Takie ciutkę większe. Fajnie, fajnie. Siódemeczka. Dobrze, widzowie, jest siódmy okoń, jest 13:51. Mamy jeszcze godzinę 40, żeby złowić 23 okonie. Dobra, nie marnujemy czasu. Siedzi następny, miałem branie. Widzowie, od 5 rzutów nie mam żadnego brania. Nie wiem, czy zaraz nie zmienię jakiegoś koloru, czy coś. Coś będzie trzeba zmienić, bo się uspokoiły brania. Zmieniłem na taki kolor, na taki żółty, perłowy z pomarańczowym ogonkiem. Zobaczymy, co będzie się działo na lekkiej główce. Jak nie, to zmienimy na taki sam kolor, ale na cięższą główkę. Nie ma czasu, widzowie. Nic nie, 3 rzuty, nic się nie dzieje na lekkiej główce. Za daleko nie leci, chyba potrzebuję trochę dalszego rzutu, więc zmieniam na cięższą główkę, ale ten sam kolor. Też kolor żółty, ale na 3-gramowej główce już.
Dalej poleci. Ale i szybciej opadać będzie. Zobaczymy, czy się koniom to spodoba. Dalej, dalej leci. Siedzi. Jest, czyli dalej lepiej. Może trochę szybciej opada, to lepiej też. Mamy ósmego. Widzowie. Jest ósmy. Fajnie, fajnie. 8 okoni jest, dobra. Spróbujemy teraz na rybki po prostu. Dobrze, założyłem teraz taki perłowy kolor. To jest Keitech na główce 4-gramowej. Zobaczymy, czy na niego coś weźmie, czy nie. Jak nie, to wracamy do twisterów. Siedziało coś. Teraz, nie wiem, taki piwny założyłem. Szybka zmiana przynęt. Szybko patrzymy, czy są aktywne okonie, czy nie. Szukamy, trzeba złowić dziewiątego. Dobrze, leci teraz takie coś od JMC Adventure, alias kółka taka. Jak na to nic nie wejdzie, to patrzymy obrotówkę Spinmada i lecimy na następne miejsce. Pogoda strasznie się zmienia dzisiaj. Raz słońce, raz deszcz. Non stop się zmienia, teraz pochmurno. I ta ryba tak chimerycznie strasznie bierze. Zakładam obrotówkę mapsika. Siedzi. No, miałem uderzenie. Dobra. Czyli obrotówka była tym właśnie. To było to. Są zaczepy gdzieś po środku, więc było uderzenie, więc jest szansa na tego dziewiątego tutaj jeszcze. Żebym tu dwa dobił i lecieć dalej. Zakładam spin mada. Dobra, tego spin madzika nałożyłem. Może na niego wejdzie. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Zamykam pudełko i trzeba cisnąć, bo już wam mówię. Jest godzina 14:16. Uff, godzina z kawałkiem mi została, a mam dopiero 8 okoni złowionych. Kurczę, cieniutko, cieniutko z czasem. Dobra, widzowie, następne miejsce jakieś fajne. Może tu głębiej od razu się robi. I tutaj złowimy coś. O, jeszcze mi się wywalił. Dobra, założyłem twistera o kolorze Motor Oil. Na 4-gramowej główce, zobaczymy co na niego. Mam. Miałem ten sam kolor, ale mniejsza główka. Już mam rybę. Widzicie? Zmniejszyłem tylko główkę. Wow! Może coś fajniejszego. O, wystarczyło zmienić. Zajebiście.
No, coś fajniejszego. Ten już fajniejszy okonek. Mamy 9. Super. Leć do wody. O 2 gramy zmniejszyłem główkę. I już rybka. Lecimy po 10. O, coś chyba miałem, za szybko zaciąłem. Deszcz zaczyna padać. No nie, widzowie. Dobra, zmiana koloru na biały. Dobra, różowy założyliśmy. No, fioletowy taki. Ale czuję presję czasu. Mało czasu zostało, a tylko 9 okoni mam. Jakieś zielsko mam. A nie mam okonia. Bo widzicie, myślałem, że jakieś zielsko. <laughs> A, dobra, fajnie. Jest 10. Pożar głęboko dosyć. Musiałem szczypce wyjąć, żeby go wyciągnąć. Tak to nie pójdzie. 10. okonek uratowany. Leci. Łowimy dalej. No jednak różowy kolor. Który kolor już na lekkiej główce był dobry? Już nie pamiętam, kurczę. Jeszcze jeden był. Ale super, super. Dobrze, po 11 idziemy dalej. Została godzina mi. Mam 10 okoni złowionych. Nie wiem, czy się wyrobię. Jak nie znajdę miejsca, w którym będzie non-stop brało, to aj, będzie ciężko, żeby wyrobić to 30 w przeciągu godziny najbliższej. Mam następne miejsce. Już tutaj może tutaj parę okoni jeszcze. Bo na dyszkę raczej nie mam co liczyć. Niedobrze, bo jest tu całkiem płytko. No trochę nie bardzo, tak. Ponieważ ja daleko nie dorzucę. O, ten okoń trochę głębiej siedzi. Siedzi. Mam. Dobra. Zajebiście. O, w taki wymiarowy, że tak powiem. 11. Lecisz do wody. Idziemy dalej. Idziemy dalej szukać. Następne miejsce. Może tutaj przy tym pasie trzcin okonek będzie. Jednak powiem wam, bez wchodzenia, bez woderów jest ciężko, nie? Żałuję teraz, że nie wziąłem woderów. Z woderami było lepiej.
Mam. Coś lepszego. Coś lepszego. Wow! Puścił? Nie, puścił! Kurczę! Miałem... Pff. Ale to było branie potężne. Atomowe branie, kurczę. O, myślę, że to 30 była, widzowie. Na pewno taka. O kurczę. No. Wow. Ale to było branie. Uff. Kurczę, ale... O. Dobra, szukamy tego 12. Ale uderzył mocno. Coś jest tu. Dobra, zmieniałem przynętę, bo ile ja na nie mogę łowić, ale jedno miałem fajne branie. Powiem wam, te branie to było... Kurczę, coś fajnego musiało to być. Dobrze, widzowie, jak mi okoń większy wziął, to spróbuję na tego Kajtecha. No taki, nie wiem, różowy z niebieskim. Trochę cięższa główka, no ale dalej poleci. Zasięg większy. Też dopadł. <laughs> Obrotóweczka mepsika. Nie wiem, który raz już zmieniałem przynętę dzisiaj. Na pewno już dużo razy zmieniłem. Zobaczymy. Coś się uspokoiło, widzowie. Jest cisza. Zmiana miejsca. Miejsce nie oddaję w ogóle. Nie daje ryby. Spróbujemy jeszcze raz na tego żółtego. Na lekkiej główce tutaj i zmiana miejsca. Tu byłem. Tu przechodzę bliziutko się miejsce następne. Dużo bardziej węższe. Nie patrzę gdzie. Zobaczymy. Zostaje tylko na fioletowej. Najwięcej brań miałem na fioletowo. I przy fioletowej zostaje trochę tu. Leży powalony trzcin. No ale zobaczymy. Uciekamy stąd. Jest za płytko, za gęsto tutaj tak. Idę dalej. Ciekawe, będą tu jeszcze jakieś miejsca w drodze? Czy będę musiał się wracać na poprzednie miejscówki? Chyba coś jest. Kolejne fajne miejscowa. Może tutaj mi się poszczęści. O, siedzi. Siedzi okoń. 13 albo 12, nie pamiętam. Dobra, wracamy na poprzednie miejscówki, ponieważ mało czasu jest. 30 minut mi zostało. Znowu schodzimy tutaj. 3 rzuty. Nic nie bierze. Następna miejscowa. 3 rzuty były i lecimy dalej. Siedzi. Od razu.
No trochę fajniejszy już okoń. 20 cm to on ma na pewno już. Jest chyba 14 okoń. Dobra, leci. Siedzi, następny. Widzowie, dobijemy do 15. Chociaż połowa. Chociaż połowa. Chociaż połowa będzie. 15 okoń. Jest, jest. Jest 16. Chyba 16. Widzowie. Szesnasteczka. Dobrze, dobrze. Jest, siedzi. 17 okoń. Mamy, widzowie, 17. Ciśniemy po dwie dyszki. 17. Elegancko. Dobra, mamy 17 okoni, lecimy jeszcze na następne miejsce. Mamy chyba jeszcze z dwa miejsca, więc zajebiście. Te miejsce sobie odpuszczam, bo tu ciężko jest zejść i zarzucać akurat, więc to miejsce ominiemy. Idziemy dalej. Dobra, widzowie, jednak mogę stąd porzucać przecież. Może ominąłem fajne miejsce akurat. Może jednak to jest dobre miejsce. Tylko że leniwy byłem wcześniej. Dobra, 3 rzuty były, idziemy dalej. Jest, siedzi. 19. Jest 19. Super. A więc tak, widzowie, jest godzina 15:45, czyli 15 minut już przekroczyłem. Ale można doliczyć moje wędrówki po lesie, coś to z samego łowienia wyjdzie i 3 godziny. Udało mi się złowić 19 okoni. Cel był 30, no trudno. Próbowałem się śpieszyć, wszystko robić, ale nie udało mi się osiągnąć celu. No kurczę, może trochę za duży cel sobie dałem, ale szło dobrze, szło dobrze. Okonek potem na koniec już przestał brać, a na początku nie brał, potem na środku znalazłem po godzinie czasu, na jakie przynęty bierze. Fajnie się działo, ale potem przestał. No nic.
Udało mi się złowić 19. Myślę, że to i tak dobry wynik jest. Na 3 godziny. Nie wiem, sami napiszcie w komentarzu, co sądzicie, czy to dobry wynik, czy nie. Takie dwudziestki wpadały. Jedne miałem potężne branie. Myślę, że plus 30 na pewno było. Więc tyle. Zostawcie po sobie łapkę oraz komentarz dla zasięgu, subskrypcję, jeśli się spodobało i do następnego. Możecie napisać, jakie wyzwanie następne chcecie, żebym się podjął. Narka!